Szanowni Państwo, pani premier Ewa Kopacz. Witamy serdecznie. I prosimy o zajmowanie miejsc.
Smoleńsk pamiętamy! Hańba! Hańba!
Szanowni Państwo,
Smoleńsk pamiętamy! Hańba! Hańba!
bardzo proszę o niezakłócanie spotkania.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam również tą panią, która twierdzi, że Smoleńsk pamiętamy. Myślę, że na tej sali nie ma ani jednej osoby, która by zapomniała o tej wielkiej narodowej tragedii. Ja w przeciwieństwie do tych, którzy tylko pamiętali, ja tam pracowałam przez kilka dni, dzień i noc yy, i w warunkach, które żadnemu z Państwu bym nie życzyła. Sama będąc lekarzem przeżywałam wiele przykrych historii, bo pracowałam jako lekarz sądowy, ale wtedy, kiedy pojechałam do Smoleńska, to ta sytuacja przerosła nawet moje wyobrażenia. To, że powiedziałam i przekazałam opinii publicznej, że przekopano na metr ziemię, wynikało z tego, że każdego dnia przywożono worki ze szczątkami. Worki, które były pobrudzone i ziemią, i paliwem lotniczym. To były kawałki narządów, to były ręce, nogi, to, to, to były narządy wewnętrzne. Kiedy zapytałam, co to jest i skąd to przywozicie, odpowiedziano mi, bo ja byłam w Moskwie, a nie w Smoleńsku, powiedziano mi, przekopują ziemię i przewozimy to, co wykopali. Stąd to, o czym mówi ta pani, że kłamstwo, że przekopano ziemię. Tylko że pamiętajcie Państwo, po ostatnich trumnach, ostatniego dnia dwieście kilogramów szczątków ze Smoleńska trafiło do Polski. Każdy z nich zidentyfikowany genetycznie po to, żeby potem robić dostawki do grobów. Chcę zamknąć ten temat, bo to może jest dla mnie wyjątkowo przykry moment, kiedy o tym mówię, bo wtedy, kiedy ja tam pracowałam, inni przyjechali do Warszawy robić politykę. Tak to mniej więcej wyglądało. I ci dzisiaj mają największą legitymację do tego, żeby osądzać tych, którzy tam byli.